Obok mnie znajduje się w tym momencie CK69, klawiatura 65%, a konkretnie jest to wariant Exploded, która rzuciła mi się w oczy podczas przeglądania oferty sklepu x-kom. W tym wypadku decyzja zapadła błyskawicznie, stwierdziłem, że muszę ją przetestować i dzisiaj zapraszam Was właśnie na taki test, materiał dotyczący klawiatury motospeed ck69, która wygląda intrygująco, a co potrafi, o tym przekonamy się już za chwilę. Nie oszukujmy się, taka klawiatura przykuwa uwagę wszystkich fanów mniejszych urządzeń praktycznie z marszu. Bardzo osobliwa konstrukcja, ciekawy format i profil, odrobinę inna aniżeli te wszystkie standardowe czarne bądź śnieżno-białe konkurentki. Motospeed ck69 pod tym względem się wyróżnia, przy czym kosztuje on startowo 399 zł i nie ukrywam, jest to kwota dosyć atrakcyjna patrząc na zaoferowaną pracę. Jeżeli chodzi o pudełko, no tutaj mamy klawiaturę z plastikową przykrywką. Ostatnio zauważyłem, że część osób faktycznie zwraca na ten element zestawu uwagę w kontekście zakrywania urządzenia podczas spoczynku, więc być może to docenicie. Mnie natomiast bardziej interesuje obecność kabla z końcówką USB do USB typu C. Bardzo dobry oplot w mieszaninie szarości i czerni, natomiast jest on trochę sztywny, to trzeba podkreślić, ale co najważniejsze, mamy tutaj narzędzie combo, czyli keycap puller i switch puller. Oczywiście do tego dochodzi garść papierków, natomiast najważniejszym elementem pozostaje jednak to. Switch puller oznacza, że mamy tutaj hot swapa, czyli wymianę switchy bez żadnego problemu, bez lutowania i to jest naprawdę spory atut. No i jest sama klawiatura. Zdecydowanie nie jest to pierwsza lepsza 60 bądź 65. Mamy tutaj układ Exploded. Dla niezaznajomionych chodzi o to, że zarówno strzałki, jak i kilka przycisków funkcyjnych oddzielone pozostaje od głównego obszaru wyraźną bruzdą. Raz, że może wyglądać to atrakcyjniej, a dwa, dla części osób pozostanie wygodniejsze. Poza tym w przypadku CK pojawia się także rolka do zmiany głośności w prawym górnym rogu. Natomiast nie tylko to zwraca uwagę. Sam korpus całkiem solidnie spasowany, marginalne skrzypnięcie na łączeniach podczas celowego uginania, ale nie dają się one poznać przy zwykłym użytkowaniu. Co bardziej spostrzegawczy, którzy śledzą tematykę klawiatur szerzej, zauważył przy okazji, że CK69 korzysta z tego samego case'a co LK67 czy TM680. Ten sam wygląd, ułożenie diod informujących, takie same formy przetłoczeń na bokach czy tyle. Różnica? Korpus wykonany jest z półprzezroczystego plastiku, który został przydymiony. Mamy zatem znacznie większy obszar na podświetlenie RGB, które faktycznie wylewa się tutaj w każdym możliwym kierunku, zarówno na górze klawiatury, jak i spodem czy bokami. Każdą z sekcji można manewrować, uzyskując efekty, które fana takich zabiegów zadowolą. Inna różnica względem wymienionych TM czy LK, no propozycja od motospeed jest wyłącznie przewodowa, nie oferuje formy wireless w postaci 2,4 czy też Bluetooth. Wracając jeszcze na chwilę na spód urządzenia, nie ma tutaj regulacji kąta nachylenia. Trochę szkoda, natomiast gumy antypoślizgowe ze stabilizacją tego ważącego niemal kilogram potworka radzą sobie świetnie. Chyba powinienem wspomnieć o jeszcze jednej kwestii konstrukcyjnej, mianowicie CK69 jest odrobinę wyższy na froncie, więc jeżeli zależy Wam na lepszym ułożeniu ręki względem urządzenia, To być może warto zainteresować się w przyszłości zakupem podpórki pod nadgarstki. Sam przykładowo do CK69 takową sobie dołożyłem. A idąc dalej, o ile dobrze pamiętam, jest to pierwsza klawiatura, którą mam okazję testować, recenzować na tym kanale, wyposażona w profil XDA, a właśnie takie keycapy tutaj się znajdują. Przede wszystkim XDA to keycapy należące do kategorii niższych i pozbawionych krzywizny. Tym samym każdy rząd charakteryzuje się identyczną wysokością, bez wyraźnego uskoku znanego z profilu Cherry czy też OM, chociaż tych jest znacznie więcej, to tylko przykłady, z którymi prawdopodobnie każdy z Was miał styczność. Poza tym XDA przeważnie są lekko bardziej obłe i jest w nich coś uroczego, to trzeba przyznać. Oczywiście są tutaj gusta i guściki, kwestia estetyki i profilu keycapów to w dużej mierze prywatne preferencje. Przykładowo sam z XDA czuję się świetnie, mam kilka kompletów i jest to jeden z moich ulubionych profili keycapów. Ale jeżeli macie zamiar się na niego przenosić, no to nadmienię pierwsze godziny po przesiadce będą przeznaczone na przyzwyczajenie, aczkolwiek później te różnice zanikają i komfort jest tak samo wysoki. Zwrócę jednak uwagę także na inne rzeczy. Są to PBT-ki Daisabe o grubości 2 mm na ściance bocznej. Jeżeli chodzi o górną, momentami zdarza się jakieś przebicie podświetlenia, natomiast rzeczywiście ogólnie są one pancerne. Bardzo solidne nakładki w kolorystyce białej, jeżeli chodzi o centralną część, natomiast wszystkie nakładki dookoła są w takiej subtelnej szarości. Co prawda tutejsze legendy nie należą do najrówniejszych w zakresie przycisków jak Alt, Tab czy nawet rzędu numerycznego, aczkolwiek dla zaznaczenia ich solidności no keycapy Corsaira czy Razera PBT wypadają przy tutejszych jak zabawki. W kontekście kontroli jedno ale mam do rolki zmiany głośności. Oczywiście działa zgodnie z przeznaczeniem, natomiast jej płynność mogłaby być lepsza, no i momentami widać lekkie problemy z perfekcyjnym odczytaniem rotacji. Ta pozostaje skokowa, no i przy rozpoczęciu podgłaśniania wartość potrafi cofnąć się w tej 100-punktowej skali systemowej o 2 stopnie w dół, aby później iść zgodnie z potrzebą do góry. Przynajmniej u mnie w egzemplarzu coś takiego się pojawiło. Jak mam być szczery, poza grubszymi legendami na keycapach czy brakiem regulacji kąta nachylenia, jest to ostatnia rzecz, którą rozpatruję w kontekście jakiejkolwiek ujmy. No i teraz przechodzimy do stabilizatorów oraz switchy, których za chwilę sobie posłuchacie. Mówiąc o stabach, mamy tutaj standardowo plate mounty, natomiast patrząc na switche, jest to Gateron Red Pro. Jednostka 3-pinowa, fabrycznie przesmarowana, oferująca bardzo przyjemną, gładką, liniową pracę. Generalnie względem takiego typowego Reda zaszło tutaj kilka zmian konstrukcyjnych. Oczywiście całość, tak jak wspomniałem wcześniej, osadzona na hotswapie. Mamy hotswapa zarówno wspierającego 3, jak i 5 pinów, no a diody są w układzie północnym. Teraz z kolei posłuchajcie, jak to wszystko klika.
Nie będę miał żadnych wyrzutów sumienia, jeżeli powiem, że to może i z dużą dozą prawdopodobieństwa jest najlepiej brzmiąca klawiatura dostępna w tym momencie w x-kom. Sprężyny niesłyszalne, echo nieobecne, case świetnie zbiera każde kliknięcie i nadaje mu przyjemną, głębszą akustykę. Wśród powodów takiego, a nie innego dźwięku wspomniane fabrycznie muśnięte smarem switche, ale także pianka umieszczona między metalowym plate'em a PCB. Efekty są jak na 400 zł co najmniej dobre, deklasując przy tym klawiatury od marek takich jak, nie wiem, Corsair, Steel, Razer, które kosztują nawet 2 czy 3 razy więcej. To samo tyczy się stabilizatorów. Plate mounty, owszem, ale są trwale osadzone, bez luzów, przesmarowane, a z racji hotswapa zawsze możecie je dosmarować bez problemu. Ich stukot nie pozostawia drgań, jest równy i byłoby wręcz niedorzecznością wymagać w tej sytuacji więcej od urządzenia za tą cenę, co nie zmienia faktu, że jasne, zawsze można pokombinować i jeszcze coś tam ulepszyć. Oczywiście swoje do brzmienia dorzucają także keycapy, bo one również, pamiętajmy, mają wpływ na ogólną formę kliku. No jestem tutaj, muszę przyznać, zachwycony. Trochę mniej w tej kategorii pochwał należy się aplikacji, którą możemy zarządzać. Jest dosyć toporna, oczywiście zawiera zmianę podświetlenia wśród wielu wybranych trybów, multimedia, przearanżowanie klawiszologii, ale nie jest to zbyt przejrzyste. Funkcjonalne owszem, z wyglądem trochę gorzej. Abstrahując od aplikacji, podświetlenie spodu case'a to już zmiany przyciskami na klawiaturze, nie ma tego bezpośrednio w sofcie. Generalnie samych skrótów na powierzchni trochę jest, mamy pełen zakres F1, F12, natomiast nie zostały one tutaj oznaczone sublegendą. Warto więc zapoznać się z tą niewielką broszurą w zestawie. Wówczas dowiecie się o blokadzie klawisza Windows czy też kilku innych skrótów. Warto wspomnieć, anti-ghosting też jest. I idąc w kierunku końca, no nie ma w tej klawiaturze zbyt wiele negatywnych elementów. Tak jak Motospeed kojarzył mi się kiedyś z bardzo budżetowymi propozycjami na Outemu, tak teraz widząc CK69 mam przed oczami bardzo atrakcyjną 65, która wygląda dobrze, oferuje pełny zakres funkcji, pisze się na niej wygodnie, po wcześniejszym przyzwyczajeniu, gamingowo też nie rozczarowuje, a przy każdej z tych czynności towarzyszy nam bardzo dobre brzmienie, które nie wymaga od nas żadnej dodatkowej ingerencji. No i oczywiście mamy hotswapa, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby w przyszłości umieścić tutaj jeszcze jakieś ciekawsze switche.
Muszę przyznać, że po okresie testowym jestem bardzo, ale to bardzo pozytywnie nastawiony do tego urządzenia. Na tyle pozytywnie, że pozwoliłem sobie rzucić okiem również na aktualną ofertę miniaturek w sklepie x-kom i poniekąd nie widzę tam żadnego realnego konkurenta, patrząc na kulturę pracy oraz obecny zestaw cech. Rzeczywiście ta klawiatura się wyróżnia. Mamy hotswapa ze wsparciem dla 3 i 5 pinów. Jest również układ 65% Exploded wraz z rolką do zmiany głośności, która w codziennym użytkowaniu staje się takim przyjemnym akcentem. Keycapy XDA, no to jest akurat po prostu wyróżnik, który pozostaje kwestią gustu, natomiast trudno im odmówić pewnej solidności, są naprawdę grube.
No i te wrażenia akustyczne. Ten switch w połączeniu z pianką między PCB i plate'em oraz dobrze osadzonym, przesmarowanym stabilizatorem dają naprawdę dużą przyjemność i dużą satysfakcję z każdego kliku. Jedyne rzeczy, do których poniekąd można się przyczepić, no to przede wszystkim w moim egzemplarzu pojawia się ten delikatny uskok na rolce podczas korzystania. Ta płynność mogłaby być lepsza, no i poza tym same czcionki na niektórych keycapach mogłyby być równiejsze, ale tak w ogólnym rozrachunku no jest to klawiatura, której trudno w tym momencie nie polecić. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o motospeed ck69, jak Wam się podoba i co ewentualnie byście w niej zmienili, poprawili, może jakieś inne warianty kolorystyczne chcielibyście w przyszłości zobaczyć. Mówię nie tylko o case, ale również o Switchu. Piszcie koniecznie pod spodem. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli całość Wam się spodobała. No i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem. Do usłyszenia. Cześć!